Dzień dobry. Zepsuła mi się koparka. Potrzebuję pilnie kogoś z serwisu. Najlepiej mobilnie, bo maszyna stoi na budowie.
Dzień dobry, witam Panią. Już sprawdzam, co możemy z tym zrobić. Proszę mi tylko powiedzieć, jaka to będzie maszyna, gdyby mi Pani podała markę i model.
Hyundai H X dwieście dwadzieścia L.
Gdzie ta maszyna się znajduje?
Budowa jest pod Krakowem, Zielonki. Najlepiej wyślę pineskę.
A na czym dokładnie polega usterka?
Ramię zaczęło się ruszać skokowo. Jak wciskam joystick, to najpierw nic się nie dzieje, potem zaczyna szarpać, a czasami to w ogóle nie reaguje.
Tutaj myślę, że mamy problem w układzie hydraulicznym. Jest kilka możliwości, między innymi uszkodzony zamek na siłowniku, sekcja w rozdzielaczu, może być nawet pompa. I tutaj mam pytanie, czy wcześniej działo się coś podobnego, czy były już jakieś naprawy w tym obszarze?
Pompa była robiona w zeszłym roku, ale rozdzielacz nie. Nikt tego wcześniej nie diagnozował. Dzisiaj po prostu przestało działać.
Rozumiem. A czy widziała Pani wcześniej tam jakieś wycieki, jakieś nietypowe dźwięki, na przykład jakieś syczenie z okolicy rozdzielacza przy zadawaniu funkcji?
Nie, nic z tych rzeczy. Oleju też nie było. Tylko ta reakcja z ramienia. Coś z ciśnieniem, może jakiś zawór.
Okej. W takim razie zapisuję zlecenie jako diagnostykę układu hydraulicznego. Wyślemy nasz serwis mobilny. Mechanik będzie u Państwa jutro pomiędzy siódmą a ósmą. Podłączy on manometry i wykona diagnostykę układu hydraulicznego. Po naprawie przekażemy Pani raport i zdjęcia.
Świetnie, dziękuję. Zależy mi, żeby to ruszyło jak najszybciej. A jeśli Ty potrzebujesz usług serwisu mobilnego, zadzwoń.